Ech, idę spać. O, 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 jak mam tu wejść? Muszę spróbować tu wejść. Dobra, tylko żeby nie usłyszał, jak strzelam. Po, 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 po. A, a, o, dobra, otworzyły się. Tylko mam nadzieję, że tego nie słyszał. Okej. Okej. On śpi tam. A, chyba coś słyszę. A, a, dobra, jedę dalej spać. Dobra, nie zauważył. Teraz tylko muszę go... A on się schował pod kołdrę pewnie, haha. Dobra. Ja tylko teraz muszę szybko go okraść. Gdzie on ma safe? A tu jestem ślepy. Okej. Okay. On jest pod kołdrą, więc nie będzie widział. Okej. Otwieram drzwi. Teraz szybko bombę biorę. Okej. Biorę bombę. Nie mogę jej postawić. O nie, on się chyba budzi. E, chyba coś słyszałem. Chyba coś słyszałem. Ale nie widzę tu nic. Czemu drzwi są otwarte? A dobra, idę spać. Dobra, o nie, co ja zrobiłem? Nie zamknąłem drzwi, jestem jakiś głupi. Ale dobra. Na szczęście poszedł dalej spać. Bierzemy bombę. Bierzemy to. Dobra, robimy go szybko, uciekamy, uciekamy, szybko. Ła, ła, złamałem się. O, dobra, szybko, uciekam. Uciekam, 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 nie może tego zauważyć. Eee. Nie, ktoś mi okradł safe! Nie, szybko! A, zgłoszę to na policję! A, biorę pistolet, nie wiem, skąd go wziąłem, ale a, wszędzie strzelam! A, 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 o nie, niechcąco strzelił siebie, u. No niestety, Alan Zoba umarł, bo chciał zabić jakiegoś tego typa, który go okradł, ale sam się zabił, X D. To jest bardzo, bardzo dziwne. No i tutaj mamy, zginął on. Tutaj już dużo osób zginęli, tak jak na przykład Zbyszek i Ola, ale Alan Zoba dzisiaj zginął. No i to by było na tyle, widzowie, nara. A jak wam film się podobał, to zostawcie lajka, adios.